7, 5, 3, 1.
6, 4, 2, 1!
Teraz głośno, głośno, wszyscy dopingują malusińskich.
I prosimy nie wchodzić na tor, bo może to strasznie utrudnić bieganie. Rodzice pomagają, ale dzieci wykonują największą robotę, bo to one są bohaterami pierwszej rundy naszego wspaniałego sportowego święta.
Słuchajcie, ja już nie mogę się doczekać, kiedy...
Tata, nie oszukuj! Brawo, Kajusia! Dawaj, dawaj, dawaj!
Przyspieszyło. Co ona tam trzyma w ręku, ta wojowniczka? O, zawodnik zgubił buta, poczekajmy z tym butem na niego na mecie.
Tak, bucika nie ma, ale będzie.
A, jest, dobra.
Jeszcze kawałek! Dobra, dobra. No nie możesz wyjść, chodź mamą.
Dziewczynki mogą sobie kolorowe włosy wpleść jako warkoczyki. Także też tam wszystko w tamtej części jest dla was. Korzystajcie, bo się skończy.
Oj, zasoby są niewyczerpane tu na tej imprezie dzięki sponsorom, którym serdecznie.
Moi drodzy, a więc bardzo ważne, teraz wszystkich już fotografów poprosimy o to, aby opuścili plac i teren startu, który jednocześnie będzie też oczywiście linią mety. Pamiętajcie.
Biegnij! Biegnij! Ło! Dawaj, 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 dawaj! Biegnij, biegnij, I tu, i już wychodzisz.
Teraz już sama, już sama.
Dawaj, i tu już jest dobrze.
Boczkiem, Kaja, boczkiem, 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 przez wodę normalnie, do błota.
Do błota, szybko!
Dawaj, szybko, tutaj przez
Do błota, Martynka! Szybko, szybko!
I to jest najważniejsze, że weszli do nas.
Po prostu widać, że troszeczkę nie zatrwało, dlatego tak cicho tutaj na ile wygrania.
Dalej, Salcia, równoważni.
Robimy hałas dla każdych finiszów, dla każdego z osobnych, dla każdej dziewczynki, albowiem to właśnie dla nich tutaj bardzo ważny bieg.
Salcia, porównoważni. Spokojnie.
Jest kolejna uczestniczka i następna! Wielkie, wielkie brawa!
Pięknie. Brawo, Salomea.
Proszę Państwa, publiczność jest tak zachwycona.
I jeszcze do przodu.